Jesteśmy niedaleko bramy kamiennej z tysiąc trzysta trzeciego roku, która jest na pewno dużym atutem miasta Pasłęka. Brama ta jest połączona murami miejskimi, które mają długość kilometra i dwustu metrów. I rzecz taka interesująca, ciekawa, że niedaleko tej właśnie bramy jest miejsce, wylot teraz kanalizacyjny. Kiedyś nie wiadomo dokładnie, jaką spełniał swoją rolę, ale można tam wejść i wyjść koło właśnie niedaleko tej bramy kamiennej. Długość tego tunelu to jakieś może sześćdziesiąt metrów. Za chwilę przekonamy się, jak to miejsce w pełni wygląda, do którego można wejść. Jesteśmy właśnie w tym miejscu, o którym mówiliśmy. To jest właśnie ten tunel. I tym tunelem można było dojść do, w okolice bramy kamiennej. Jest to jakieś sześćdziesiąt metrów mniej więcej. Z pewnością ci mieszkańcy Pasłęka, którzy tutaj mieszkali, żyli, tym tunelem właśnie szli. Była to ciekawa przygoda i miłośników zabytków pasłęckich serdecznie do tego zapraszamy, aby odwiedzając to miasto również mogli wejść tym tunelem tak daleko, jak to się tylko da. Jesteśmy w miejscu, o którym mówiliśmy, że wchodząc tamtym tunelem kanalizacyjnym możemy dojść do miejsca koło bramy, która jest za mną. A to miejsce, ten wylot jest właśnie w tym miejscu obok. Bardzo proszę spojrzeć.